Przed nami 190. odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Nacie powiadamia Cavidan, gdzie przebywa jej córka. Zeynep poznaje kolejną tajemnicę swej matki i robi jej wyrzuty. Belkis pociesza Ferej. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 190. odcinku Aşk ve Umut, Miłość i Nadzieja, odcinek 190 w poniedziałek, 12 maja 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 190 odcinka Miłość i Nadzieja. Co się wydarzy w 190 odcinku Miłość i Nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP. Nacie namawia Silę, żeby poszła z nią na zakupy. Jednak to podstęp, którego dziewczyna się nie domyśla. Zapraszam cię na babskie wyjście, proponuje matka Kuzeja. Tylko się przebiorę, informuje służąca i cieszy się ze wspólnych zakupów. Tymczasem do Stambułu przyjeżdża Cavidan. Planuje zabrać córkę do wioski, aby w końcu poślubiła Alpera. Nacie wysyła jej dokładne miejsce, gdzie zabrała Silę. Czy Cavidan odnajdzie córkę? Po odkryciu tajemnic Bulenta Ferej cały czas rozpacza, a Meli oskarża o to Zeynep i jej matkę. Dziewczyna nie jest świadoma, co zrobiła Gonul. Jednak Yildiz mówi jej o wszystkim. Przeze mnie ci ludzie przestali się uśmiechać, obwinia się Zeynep. Nic podobnego. Czemu Bulent wprowadził twoją matkę do swojego dawnego mieszkania? Dlaczego ukrywał to przed swoją żoną? Czemu spędził tam noc? Zastanów się, zdradza służąca. Co ty mówisz? Wujek Bulent spędził tam noc z moją mamą? Pyta zaskoczona dziewczyna. Zeynep postanawia działać i idzie do nowego domu matki. Gonul próbuje wyjaśnić córce całą sytuację z Bulentem, ale czy dziewczyna zechce jej wysłuchać? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.